Dzień dobry. Mamy końcówkę marca, piękna pogoda wiosenna, yy, ruszyły intensywne prace polowe. Jestem w Szczepowicach, na polu należącym do grupy Top Farms. Niebawem ruszą przygotowania pod uprawę buraka cukrowego. Już za chwilkę wjedzie opryskiwacz wraz z agregatem, yy, który będzie przygotowywał plantację pod tą uprawę. W opryskiwaczu zastosowane są dwa preparaty firmy Biogen, AzotoPower i FosfoPower. Azotu mamy bardzo dużo w powietrzu, fosforu mamy jeszcze więcej w glebie. Jednak występują one w formach nieprzyswajalnych dla roślin. Bakterie zawarte w preparatach w naturalny sposób odblokowują i udostępniają składniki roślinom.